Dzień dobry, serdecznie witamy na tegorocznym Dniu Beneficjenta. W tym roku gościmy Państwa w Centrum Rehabilitacji Znowu w Biegu w Krakowie, gdzie przygotowaliśmy szereg bardzo ciekawych zajęć, które będzie można samodzielnie wykonać w domu w dowolnym dla Państwa czasie. Niestety już po raz drugi spotykamy się online. Pandemia koronawirusa pokrzyżowała naszą wieloletnią tradycję związaną ze spotkaniami w Krakowie, z możliwością integracji, piknikowania, wspólnej rozmowy, ale mamy nadzieję, że już w przyszłym roku, w 2022, uda nam się zobaczyć i w otoczeniu krakowskich Błoń będziemy mogli wspólnie, twarzą w twarz, osobiście porozmawiać, poznać się, zobaczyć, spotkać i kontynuować tradycję Dnia Beneficjenta i ten Dzień Beneficjenta będzie realizowany jak do tej pory. Spotykamy się dzięki naszym staraniom o uzyskanie dofinansowania z State Street Foundation. Wszystkie działania, które dzisiaj Państwo będą mogli zobaczyć, wziąć ich w udział, wszystkie wydarzenia zostały sfinansowane z High Impact Grantu, który otrzymaliśmy ze wspomnianej fundacji State Street Foundation. I zachęcamy do wzięcia udziału w zajęciach, które dla Państwa przygotowaliśmy. Czekają na Państwa m.in. zajęcia z jogi, zajęcia z rehabilitantami, którzy na co dzień pracują w Krakowskim Centrum Rehabilitacji Znowu w Biegu. Zapraszamy Państwa również do kontaktu z nami. Można dzwonić, pytać o formy możliwości wsparcia, które w Centrum Rehabilitacji oferujemy. Zapraszamy także nieustająco do kontaktu z działem wsparcia Fundacji Poland Business Run z panią Klaudią Kaniewską, a także do śledzenia na bieżąco informacji, które zamieszczamy dla Państwa w mediach społecznościowych, na naszej stronie internetowej. Można tam znaleźć wiele ciekawych informacji o projektach dofinansowanych ze środków zewnętrznych, które w sposób ciągły pozyskujemy, żeby móc się z Państwem tutaj w murach naszego krakowskiego centrum zobaczyć i żeby móc jak najlepiej pomagać w powrocie do sprawności nie tylko fizycznej, ale również i do aktywności zawodowej i społecznej. Przed nami realizacja bardzo ciekawego projektu dofinansowanego ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, który zapewnia możliwość udziału w zajęciach rehabilitacyjnych, spotkaniach z doradcą zawodowym, spotkaniach z psychologiem, dietetykiem, a także umożliwi poznanie metod rehabilitacji samodzielnej, domowej, hartowania kikuta czy nauki chodu, prawidłowej nauki chodu o protezie. Wszelkie informacje o projekcie można uzyskać na naszej stronie internetowej www.znowuwbiegu.pl pod numerem telefonu 609 915 005, a także w dziale wsparcia Fundacji Poland Business Run i na stronie www.polandbusinessrun.pl. Serdecznie zapraszam do kontaktu z nami i życzę miłego dnia beneficjenta, a także owocnego wykorzystania materiałów, które dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję bardzo.
Fundacja Poland Business Run na co dzień pomaga osobom z niepełnosprawnościami ruchowymi, a szczególnie po amputacjach. Dofinansowujemy protezy, sprzęt rehabilitacyjny, rehabilitację. Po więcej informacji zapraszam do mnie, do działu wsparcia fundacji oraz na naszą stronę internetową polandbusinessrun.pl. Fundacja Poland Business Run jak co roku organizuje dla Państwa wydarzenie, którym jest Dzień Beneficjenta. W tym roku odbędzie się on w formie online na naszej platformie aktywizuj.pl. Przygotowaliśmy dla Państwa filmiki dotyczące ćwiczeń po amputacjach zarówno rąk, jak i nóg. Zaprezentowane zostaną ćwiczenia jogi oraz metody radzenia sobie z bólem. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie podczas tego wydarzenia. Serdecznie zapraszam do udziału w Dniu Beneficjenta.